dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gliwicach. No w tym roku gramy w najbliższą niedzielę dwunastego stycznia. Będzie masa atrakcji. W tym roku nowa całkowicie formuła, będzie pięć scen. Będą sceny rozstawione na ulicach Starówki i na samym rynku, więc przenosimy się z Placu Krakowskiego. Mamy nadzieję, że gwiazdy, które zapewnią nam atrakcje na tych scenach, no powalą naprawdę publiczność na kolana, bo mamy innowacyjne podejście w tym roku. Będą cztery sceny tematyczne. Będzie scena reggae, będzie scena seniora, będzie scena elektro i będzie scena gliwicka, więc zaprezentują się tam artyści z różnych nurtów i, i każdy znajdzie coś na pewno dla siebie. Później w uroczystym orszaku przejdziemy na czele, którego będzie szła orkiestra Huty Łabędy, przejdziemy na płytę rynku, gdzie odbędzie się uroczyste światełko do nieba, bardzo charakterystyczne też ze względu na miejsce, w którym będziemy się znajdować. I później po światełku do nieba zespół Wawa Muffin, więc ogromna gwiazda, dużo emocji, dużo zabawy i będzie na co popatrzeć. W poprzednich latach, no w zasadzie od dwa tysiące szóstego roku zebraliśmy już ponad pół miliona złotych. Większość tych środków wróciło, większość, mogę powiedzieć, że duża, duża, ponad te środki, które zebraliśmy, zostały, trafiło do, do gliwickich szpitali poprzez urządzenia, które zostały, poprzez aparaturę medyczną, która została zakupiona. Więc, więc mamy nadzieję pobić rekord. W zeszłym roku to było około osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc nasz sztab no, stanął na głowie, a w tym roku staniemy na głowie, żeby było tego jeszcze więcej. Więc na to liczymy, że, że gliwiczanie będą chętni. W tym roku na ulicę miasta ruszy ponad stu pięćdziesięciu wolontariuszy. To są też osoby często młode, poniżej osiemnastego roku życia, więc oni będą gdzieś tam przechodzić tymi uliczkami i będą zbierać te pieniądze na rzecz WOŚP-u. Każdy wolontariusz będzie uzbrojony w taką puszkę, będzie tylko do takiej puszki zbierał, będzie miał identyfikator, więc, więc yy, będzie bardzo charakterystyczną postacią. Wszystkich serdecznie zapraszamy na dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gliwicach. Zagramy specjalnie dla Państwa, będzie pięć scen, będzie rynek, będzie starówka. Musicie być razem z nami. Świetna atmosfera, gorące emocje, dobra zabawa. Musicie razem z nami być. WOŚP, siema, cześć!